Siema widzowie, przepraszam was znów za to, że mnie długo nie było, bo już miesiąc minął od ostatniego filmika na tym kanale. No ale dobra, wracam, bo są wakacje, był prawy czerwony pasek, więc gitara. No i dzisiaj otworzymy sobie Zjednoczone Królestwo Włoch. Tutaj musimy zająć sobie trochę Słowenii, Chorwacji, Kosowa, Albanii, w sumie samą Albanię, Grecję taką południową, no i tak, no, taką północną Libię, można tak powiedzieć. No i dobra, najpierw lecimy tutaj, pospamimy sobie jakieś randomowe rzeczy, po prostu poklikać. Dobra, okej, nice. Dobra, teraz bierzemy sobie te jednostki w stronę Słowenii i w ogóle oczywiście większość was wie, że już od dawna grają euro w te wszystkie państwa. No i ogólnie, jakbyście chcieli, to ja mogę zrobić sobie takiego wam shortsa, gdzie po prostu jest jakiś taki filmik z euro, bo fajnie to wygląda. Niedawno kupiliśmy nowy telewizor, więc tutaj fajnie. No więc można było coś takiego nagrać. I napiszcie w komentarzu, komu kibicujecie na euro, który jest waszym czarnym koniem. No i dobra, wracając tutaj do Age'a. Mamy już tą prowincję Słowenii zajętą. Później sobie to będziemy musieli oddać Szwajcarii. I teraz moglibyśmy się wdupcyć w Chorwacji. Więc sobie troszeczkę zrekrutujemy. I co? I wbijamy im się. Takie 10 tysięcy. No dobra, wystarczy. Prowadzimy im wojnę. Tutaj. <laughs> Coś nie wyszło. A dobra, no spokojnie. Ja już rozgrzany jestem, bo dzisiaj sobie chwilę pograłem w Age'a. <laughs> Żartuję, w ogóle nie grałem. Ja prosto tak sobie nagrywam, bo stwierdziłem, że dawno nie nagrałem czegoś na... Nic nie wrzucałem na YouTube'a, więc pomyślałem, że coś wrzucę. I sprawdźmy, jeszcze tą prowincję potrzebuję. Dobra, nice, nice, nice. Tylko żeby tutaj nas nagle nie zaatakowali, ale dobra, nie, nie zaatakowali. Więc przejmujemy sobie te wszystkie tutaj prowincje, których potrzebujemy. I dobra, nice. Już to dobrze wygląda. I w sumie najtrudniejsze teraz będzie tylko ta Grecja później. Dobra, ja sobie troszeczkę zrekrutuję i widzimy się za chwilę. Dobra, mamy już ponad 12 tysięcy jednostek, więc nice. I tutaj praktycznie całą Czarnogórę trzeba zająć. Tylko te dwie prowincje, stolice.
No i dobra. <laughs> Nice. Bierzemy sobie pokój. Okej, mamy to. I teraz Albania. Szybko tutaj wypowiedz wojny. No i co, wdupcamy im się tutaj. Hopsa, hopsa. Teraz pyk, pyk. Na stolicę uderzamy. I o, blisko było, żebyśmy dostali takiego gonga na łeb. Na łeb. No i dobra, na badania sobie damy. Inwestujemy w badania. Pyk, pyk, pyk. No dobra, już prawie mamy wszystko. <laughs> Tak szybko. Tylko brakuje nam jeszcze praktycznie całej Grecji, oprócz tutaj wysepek. Więc gitara. Zrekrutuję sobie szybko tutaj w Rzymie. Za chwilę poskipujemy. No i dobra, myślę, że 10 tysięcy wystarczy. I dobra, wypowiadamy wojnę. Hop, hop. Zobaczymy, czy... O, fuck. O, fuck. O, fuck. O Boże, co ja zrobiłem? Dobra, wycofajmy się na chwilę. O, w mordę. Tutaj coś zrekrutuję. Tutaj troszeczkę ich zajmiemy, żeby nasze 5000 mogło dotrzeć z Rzymu do Grecji. No i ojej, oj. <laughs> Będziemy musieli się z nimi teraz męczyć. A dobra. Dobrze, idź na spokojnie, na spokojnie. To, że przegrywamy z nimi i 6% jest na ich korzyść. Nic się nie dzieje, nic się nie stało. Tutaj po prostu zrekrutujemy i aha. I zobaczymy, co się stanie. Tutaj, no, dużo jednostek niby rekrutujemy, niby mało, niby dużo, no ale dobrze jest, <laughs> że tak powiem. Żartuję, jest fatalnie. Dobra, robimy tak. Okej, hop, hop. I dobra, to niech zostało tutaj. Zrobimy tak. I tutaj moglibyśmy sobie... Nie, nie możemy. Jesteśmy zbyt biedni. <laughs> O, w mordę. Dobra, nic się nie stało.
Dobra, tutaj się postarajmy wbić. Mamy już te 3000. We Włoszech tutaj, na Półwyspie Apenińskim. No i dobra, lecimy tym do Aten, tymi jednostkami. I tutaj jeszcze tą Albanię by się zdało odbić, te tereny, które kiedyś należały do Albanii. W sumie <laughs> nawet przed chwilą. Dobra, tutaj tak średnio nam idzie. No ale dobra. Dobra, nie ma co. Ja zrekrutuję i widzimy się za chwilę, bo to będzie długo trochę trwać. Dobra, zrekrutowaliśmy i tutaj już mamy nawet spoko armię, takie chyba bodajże ponad 7000. Udało mi się wbić do Aten i teraz spróbujmy ich tutaj podgryźć od południa. I o, to był zajebisty ruch. O, no, <laughs> dobrze to wyszło, dobrze, dobra, nice, nice, nice. Teraz lecimy tutaj tymi jednostkami. No i super, nice. Teraz sobie dzielimy tutaj jednostki na pół. Hopsa, hopsa. Nimi możemy lecieć do Sparty. Ojej. Robimy tak. No i co? No to wygrywamy już to. Na spokojnie na razie. Z Libią będzie, wydaje mi się, że łatwo. No dobra, hop, hop, hop. No ale miałem rację w pewnym sensie, że z Grecją będzie dość ciężko. Szczególnie, że ja myślałem, że oni będą mieli tylu jednostek. Jak się okazało, oni mają więcej niż myślałem. No ale dobra, nice. Udało nam się. Tylko żeby tutaj sobie jeszcze raz zająć Ateny. Dobra, no, całymi jednostkami, tu cyk, cyk. Sprawdzę, czy Kretę jeszcze musimy sobie całą zająć. Te dwie prowincje. Nie, nie musimy. Więc nice. Dobra, teraz tutaj. I dobra. Potrzebujemy, w sumie weźmy sobie całą, a później po prostu oddamy najwyżej Grecji. Dobra, rozmowa pokojowa, bierzemy sobie na pewno to, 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 to i to i to. I dobra, weźmy sobie to. No i dobra. A no dobra, Turcji w sumie <laughs> możemy oddać. Handel, tfu, jaki powiedz wojny. Tylko zobaczę sobie jeszcze szybko. Okej, nie potrzebujemy tych prowincji. Tych, dobra. Handel, prowincja.
Dobra, zapisz. Masz? Dobra. I zobaczmy. Dobra, okej, dobrze. I jeszcze tylko Libię trzeba. Czy tymi jednostkami nam się uda? No myślę, że tak. Bo Libia nie jest jakimś dobrym państwem. Zobaczmy, którzy są na 77. No. Nie najlepiej, nie najgorzej. Dobra, tutaj sobie zrekrutujemy jeszcze w Rzymie. Trochę. Weźmiemy sobie na badania punkt technologii. Tak. I no, jakaś choroba, to nie <laughs> O kurde. Z Rosji zapewne. Ale plaga. Dobra, nieważne. Kontynuujmy nasze podboje Włochami. Dobra, tutaj sobie mam dużo już jednostek i wdupcamy im się. To pełną parą, kurde. Będziemy się cackać. No i <laughs> znów coś nie wyszło, ale dobra, dobra. No spokojnie to ogarniamy. Tak jak mówiłem, no stress, no stress, no spokojnie. Nie ma się czym przejmować. W końcu tylko Libia. <laughs> Tak to sobie rozegramy. Rekrutujemy tutaj. I no nie najgorzej to wyszło, nie najgorzej, nie najgorzej, nice. Okej. Jeszcze tylko. Mało już nam zostało do podbicia. Hopsa. Ja nie chcę się ogólnie cofać tą armią, tymi jednostkami. Chcę po prostu już pójść tam. Na zachód. Okej, tutaj już sobie walczymy tą prowincję. Tą prowincją wdupcymy się do ich stolicy. No, przejęliśmy więcej niż zakładałem, że przejmiemy. Na razie. Aha, okej. No dobra. Hopsa, hopsa.
Dobra, mamy to i sprawdźmy. Dobra. Czyli teoretycznie, żeby to nam łatwiej tak poszło, zrobimy tak. Niech oni sobie to odbiją, gówno. <laughs> Dobra, nieważne. Po prostu bierzemy sobie tutaj te prowincje. No i dobra. No i mamy wszystko, tylko w pokoju musimy jeszcze być. I chwilę. Ojej, ojej, oj. Austria się nam... Aha. No to fajnie. Dobra. <laughs> Trzeba to ogarnąć szybko. Z Zambią nawet nie będę się bił. To będzie tylko strata czasu dla mnie. <laughs> Ops, no dobra. Tutaj cyk. Trzeba ten burdel tutaj ogarnąć. Ale nie chce mi się z nimi bić, więc Węgry, bijcie się z nimi, mam to w dupie. Oho, dobra, tutaj się trochę wbili tymi swoimi jednostkami. Dobra, Węgry przyjęły propozycję zaatakowania Austrii. Gitara. No, tutaj cyk. Cyk. O Boże. Teraz cyk tutaj. No i dobra, mamy to. Dobra, Austria przyjęła pokój. Nice. I jeszcze Zambia. O Boże, jeszcze... Oni nie chcą, żebym ten zrobił to, co chcę. Dosłownie. Nienawidzę AI w Age of History. No dobra. Możemy już sobie stworzyć. No i proszę bardzo. A nie. Tak. Możemy. No i proszę bardzo. Mamy to. Dzięki wielkie za oglądanie. I tak na szybko jeszcze chcę zaprosić Was do zasubskrybowania tego kanału oraz żebyście dali łapkę w górę pod tym filmikiem. No i co? Widzimy się w następnym. Siema!